Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel. Za nami już ostatni odcinek programu Tylko Jeden. Przez kilka tygodni obserwowaliśmy poczynania dziesięciu zawodników. Jedni pokazywali się lepiej, inni gorzej, ale każdy dążył do bycia tym jedynym. Z początku, kiedy poznaliśmy wszystkich uczestników, spotkałem się z kilkoma opiniami, że w tym programie powinni występować zawodnicy totalnie nieznani, z bardzo małym doświadczeniem, jak choćby Michał Sobiech czy Karol Wessling. Pewnie tacy zawodnicy najbardziej potrzebują promocji, pokazania ich szerszej publiczności, ale pytanie, czy gdyby faktycznie program składał się tylko z zawodników niedoświadczonych i Karol Wessling zwyciężyłby taki program, no to czy później odnalazłby się w K S W, no bo jednak jakby nie patrzeć, byłby posiadaczem małego doświadczenia, a w K S W wystarczyłaby jedna porażka, aby się z tą federacją totalnie pożegnać. Więc ja uważam, że K S W zwerbowało tutaj bardzo ciekawych zawodników, bo mieliśmy weteranów, mieliśmy też prospektów niepokonanych, też takich, którzy no gdzieś powalczyli też i z mocniejszymi rywalami. Byli też zawodnicy mniej doświadczeni jak Sobiech czy Wessling i ich zestawienie też było bardzo dobre dla ich samych, bo byli dla siebie wyzwaniem, ale niestety odpadli z tego programu ze względu na kontuzję, więc nawet nie mieliśmy okazji ich sprawdzić z mocniejszymi rywalami. Weteranów typu Romanowski i Radziszewski też skonfrontowano ze sobą, oczywiście fajnie było ich ze sobą zobaczyć, ale też byłbym ciekaw, jak inni zawodnicy wypadliby na ich tle. Dla mnie dużym minusem było to, że o zestawieniach nie decydował los, a człowiek. Oczywiście takie konkurencje, w których można było wygrać kopertę z możliwością walki z wybranym przez siebie zawodnikiem jest ciekawe, bo to też mobilizuje zawodników, ale myślę, że gdyby los mógł zadecydować i dać szansę Sobiechowi czy Wesslingowi na spróbowanie się z Romanowskim czy Radziszewskim, to też byłoby to dla nich ciekawe. Być może by zaskoczyli i wygrali walkę, a być może byliby zupełnie bez szans i efektem tego byłby mocny knockout. Tego już się nie dowiemy i tego mi tutaj bardzo brakowało, bo od samego początku miałem wrażenie, że Michał z Karolem są tylko takim dodatkiem, zestawiono ich też na samym końcu i czułem, że ten turniej rozgrywa się bez ich udziału i też nie chce mi się wierzyć, że gdyby tutaj Michał Sobiech mógł kontynuować program, to dostałby się do tych półfinałów, więc dobór zawodników jak najbardziej mi się podobał, bo każdy dostał szansę. Tylko na pewno te zestawienia walk bym zmienił, bo wiadomo, że nikt nie zestawiłby debiutanta, który nie stoczył walki w M M A z zawodnikiem, który tych walk miał już trzydzieści dwie, więc na tym właśnie miał polegać ten program, tak? Każdy miał być równy i też na przykład gdyby Karol Wessling pokonał Radzika, no to już w kolejnej walce nie patrzylibyśmy na niego jak na debiutanta, tylko na zawodnika, który zaskoczył i być może nie ostatni raz. A jednak były takie mocniejsze i słabsze zestawienia.
A od tego jednak zależał cały program, bo oczywiście challenge challenge'ami, ale no program polegał na zdobyciu kontraktu z K S W, więc te walki były najważniejsze. I wygrać powinien zawodnik, który okaże się najsprytniejszy, który będzie w stanie stoczyć największą ilość walk i je wygrać. W tym programie byli zawodnicy, którzy dali mocne walki, byli zawodnicy, którzy dali walki słabsze, ale koniec końców trzeba było nie dać sobie zrobić krzywdy i wyjść do kolejnej walki najmniej rozbitym. I jeszcze przez cały czas trzeba było toczyć ciekawe pojedynki. I to właśnie wszystko zrobił Tomasz Romanowski, który nie tylko zwyciężył trzy walki w tym programie i wszystkie trzy też stoczył w bardzo mocnym, ciekawym do oglądania stylu, ale nie tylko raz, a dwukrotnie pokonał Marcina Krakowiaka, czyli zawodnika, którego ja tak po cichu typowałem na zwycięzcę tego programu. Może właśnie podsumujemy sobie tę ostatnią finałową walkę. Pierwsza walka pomiędzy Krakowiakiem a Romanowskim trwa osiem minut. Teraz panowie mieli do dyspozycji piętnaście, co pewnie spowodowało, że ta pierwsza runda była bardziej spokojna, ale też zawodnicy wyciągnęli wnioski z tej pierwszej walki, a przede wszystkim walczyli nie tylko o kontrakt z K S W, ale też o dużą kasę, więc nikt nie chciał pewnie popełnić głupiego błędu. Druga walka też była ciekawa, momentami, szczególnie w tym dalszym etapie walki, przypominała tą pierwszą. Przede wszystkim Marcin Krakowiak w końcu próbował obaleń i to też nie tak nieśmiało, tylko jednak z większą pewnością do tego parteru schodził. Na pewno tam miał największe szanse na zwycięstwo, więc dziwiłem się, że głównie mm, do tego parteru nie dąży, tylko też woli te ciosy wymieniać z Tomkiem, który przede wszystkim z tego dobrego boksu jest znany. Ale też nie ma co mówić, Tomek świetnie był przygotowany, tak? Świetnie się też bronił przed tymi próbami obaleń. Oczywiście Marcin Krakowiak też potrafi uderzyć, co pokazał w walce z Kiełkiem, pokazał to też na innych galach pomiędzy tymi występami w Federacji F E N, gdzie kończył rywali high kickami, więc tym bardziej zdziwiłem się, kiedy Tomek otrzymał takiego haja i jakby nigdy nic skontynuował pojedynek. No, twarde chłopisko i w tym K S W może namieszać, tak? Romanowski to bardzo twardy zawodnik, doświadczony, co jest bardzo ważne, co też myślę, że spowodowało, że wygrał cały ten program. Jest to też zawodnik, e, mocno bijący, taki nieustępliwy, walczący z odwrotnej pozycji. Jestem ciekaw, co będzie w klatce K S W pokazywał. Musimy też pamiętać, że ta formuła programu tych walk co tydzień, e, nie wyciąga z zawodników pełni swoich możliwości, tylko Tomek, którego zobaczymy na kolejnej gali K S W, będzie mocniejszym zawodnikiem od tego, którego oglądaliśmy w programie. I to, co widzieliśmy w programie, to tylko taka namiastka tego, co będzie nam prezentował w Federacji K S W, więc, y, no myślę, że Romanowski zajdzie bardzo wysoko, być może nawet wywalczy sobie title shota.
Za to Marcin będzie musiał no ponownie o sobie przypomnieć. Krakus to oczywiście zawodnik, który się rozkręca i cała kariera przed nim. Jest to ogromny talent i myślę, że przy takim fajnym przygotowaniu, pełnym obozie przygotowawczym mógłby zaskoczyć wielu polskich zawodników, przede wszystkim swoją wszechstronnością. No to, co pokazał w walce z Kiełkiem, tak? To cały Marcin Krakowiak, który nie tylko potrafi nokautować, ale też potrafi poskręcać rywala w parterze. A jednak no zabrakło w tych dwóch walkach z Romanowskim, myślę, że tylko doświadczenia, bo Krakus walczy efektownie. Jest to no, fajnie walczący zawodnik, czy przy pierwszej walce, czy przy drugiej tutaj z Tomkiem, nie zważając na rekord, na zwycięstwa, Marcin poszedł się po prostu bić, nawet jeśli przeciwnik jest bardzo dobry w tej stójce, to on z nim w tej stójce powalczy, a to spowodowało, że tak naprawdę finał mieliśmy już w półfinale i duża część fanów ucieszyła się, kiedy no, mieliśmy zobaczyć ten ich rewanż. Ale jednak ten kontrakt z K S W ponownie Marcinowi uciekł, no a Tomek dwukrotnie udowodnił, że to nie przypadek i naprawdę zasługuje na to, aby zasilać szeregi K S W. Choć na pewno te dwie porażki Marcina tylko wzmocnią, sama możliwość stoczenia takich walk uczy, na szczęście M M A to nie boks, że porażka przekreśla całą karierę, tylko bardziej jest to rozpatrywane jako taka lekcja, która każdemu zawodnikowi jest potrzebna. Tomek Romanowski też takich lekcji miał kilka, dlatego teraz był w stanie ten program wygrać. Myślę, że Tomek powalczy z Adrianem Bartosińskim na którejś z kolejnych gal K S W, bo mieli się ze sobą spotkać w finale. Obaj też są chętni na taki pojedynek. Na pewno byłoby to ciekawe dla kibiców. Na pewno też byłoby to ciekawe dla samego K S W, dla wzmocnienia kategorii półśredniej, no ale trochę by to burzyło ten obraz tego programu, bo skoro no tylko jeden miał się dostać do K S W, no to tutaj już sama <laughs> obecność Bartosińskiego trochę by to burzyła, tak? Bo oczywiście Bartos nie przegrał walki w programie, ale jednak z tego programu odpadł, tak? Nie był zdolny kontynuować swojej przygody, więc no gdyby K S W dało mu szansę, no to taką samą szansę K S W powinno dać Michałowi Sobiechowi, który również nie przegrał walki, a również odpadł przez kontuzję. No a idąc dalej, no pewnie Kamil Dołgowski, którego lekarz nie dopuścił do kontynuowania walki, pewnie też nie uważa się za przegranego, choć akurat no Kamil miał szansę powrotu do programu, więc oczywiście zestawienie Bartosiński-Romanowski ma sens, ale jednak no z programu tylko jeden miał dostać się tylko jeden. Ale no zobaczymy, ja myślę, że K S W ma taką pustkę w półśredniej, że na pewno przywitają więcej zawodników z tego programu.
Może już tak podsumowując program, na pewno na duży plus jest to, że wielu zawodników mogło się pokazać, nawet jeśli nie dostaną szansy od K S W, to wiele innych federacji chętnie ich zakontraktuje, więc na pewno wszyscy zawodnicy na tym skorzystają. Program na pewno też przysłuży się całemu M M A w Polsce, bo jak widzimy, no bardzo dużo osób, które nie interesują się M M A, które nie mają kompletnego pojęcia o zasadach tego sportu, śledziły poczynania zawodników. Na pewno też duża większość widzów zasiądzie przed telewizorami, kiedy ci zawodnicy będą wychodzić do klatki. I to jest plus, tak, że ci widzowie będą uczestniczyć w galach M M A, dlatego że zżyli się z tymi uczestnikami. Na pewno K S W powinno kontynuować ten program i myślę, że na pewno teraz, gdyby K S W zorganizowało taki turniej w wadze ciężkiej, czy turniej z dziewczynami w kategorii do pięćdziesięciu siedmiu kilogramów, to też byłby to bardzo ciekawy pomysł i potrzebny dla wszystkich, bo są to kategorie wymarte, więc przydałoby się coś ruszyć po prostu w tym temacie. A jak wam podobał się cały program, kto was zaskoczył, kto rozczarował i co byście tutaj zmienili? Komentarze do waszej dyspozycji, ja wam bardzo dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na zbliżający się odcinek z rankingami. Tym razem omówimy sobie wyczekiwaną przez was wagę lekką, więc do usłyszenia i oczywiście standardowo też zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of M M A. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się!